Moja żona Mariola Rejdy, główny autor programu Bez granic, bez barier. Bardzo proszę.
Czyli razem. Serdecznie witam wszystkich przybyłych na naszą wielkopomną uroczystość, historyczny moment. Mianowicie dzisiaj jest uwiecznienie naszego projektu. Uwiecznieniem tego jest zakopanie kapsuły czasu w tym oto dole. I postanowiliśmy, że za 30 lat młodzi, dlatego tutaj dzisiaj są tak licznie zgromadzeni, muszą pamiętać, że za 30 lat mają tutaj otworzyć kapsułę czasu i zobaczyć, co tam jest włożone. No bo wszystkie organizacje tutejsze powkładały cenne pamiątki, żeby sobie przypomnieć, jak to było 30 lat wcześniej. Mianowicie ten nasz projekt to był takim pomysłem, żeby zaktywizować seniorów, z którego ja się <laughs> wywodzę, i młodzież, i dzieci.
O, nie widać, a nie widać.
Myśmy się spotykali już od 2 miesięcy, co środę, i na każdym spotkaniu coś się działo. Albo seniorzy uczyli młodych różnych rzeczy, albo młodzi uczyli nas.
Bardzo dziękuję pani Marioli, bo inicjatywa bardzo piękna, szlachetna. W ogóle po raz pierwszy uczestniczę w takiej inicjatywie na terenie naszej gminy, naszego miasta i jestem przekonany, że dajecie dobry kierunek do tego, aby w innych sołectwach, jak i również w mieście, faktycznie zostawiać potomnym o nas taką pamiątkę. Bardzo dziękuję. Ja też pozwoliłem sobie dzisiaj przygotować kilka słów zawartych, przelanych na ten papier, jak i również nasz biuletyn trzebiński. Zostawimy go w koszulce, liczę, że dłużej się zachowa.
Pamięci minionych pokoleń w roku 2023 składamy do kapsuły czasu pierwsze wydanie Trzebińskich Zeszytów Historycznych, mających być zapisem lokalnej historii Trzebini i jego mieszkańców. Czytając ten zapis, wspominajcie czasy waszych poprzedników, żyjących w wolnej i niepodległej Polsce. Pozdrawiamy z przeszłości. Adam Kajetan Potocki, dyrektor Trzebińskiego Centrum Kultury. Jesteście wspaniali, gratuluję wam.
Ja myślę, że większość z nas za 30 lat będzie też miała przyjemność tutaj spotkania się i odkopania tej kapsuły czasu. Wspomni oczywiście ten uroczysty dzisiaj dzień. Udało nam się również pozyskać dęba, którego dzisiaj posadzimy uroczyście. Ten dąb będzie też rósł Rósł i przypominał, że coś się tutaj działo, coś tutaj było pięknego zrobione. Jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim, a przede wszystkim inicjatorom.
Ja też do kapsuły jako przewodniczący koła emerytów wsadziłem małą karteczkę z przesłaniem takim do przyszłych pokoleń, aby w przyszłości nie musieli używać maseczek. To, co nas doświadczyło w 2020 roku, czyli pandemii. Taka maseczka jest tam i myślę, że w przyszłości nie będzie jest potrzebna nikomu do tego, aby jej stosować.